Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Liczby a i b są dodatnie oraz dwanaście procent liczby a jest równe piętnastu procentom liczby b. Stąd wynika, że a jest równe. No to zapiszmy to, co tutaj widzimy, czyli dwanaście procent liczby a, czyli dwanaście procent a jest równe, czyli równa się piętnastu procentom liczby b, czyli b. Pamiętajmy, że procenty możemy zamienić na ułamki, czyli dwanaście procent to jest po prostu zero przecinek dwanaście a równa się zero przecinek piętnaście b. Oni się pytają, ile, ile to jest a, pytają się o a, no to żeby dostać a, to ja muszę stronami podzielić przez to, co stoi przy a, czyli przez zero przecinek dwanaście. Czyli wychodzi, że a to się równa zero przecinek piętnaście b podzielić przez zero przecinek dwanaście. Ja to mogę zapisać w ten sposób, że to jest zero przecinek piętnaście podzielić przez zero przecinek dwanaście i tutaj razy b. No i weźmy na kalkulatorze, sprawdźmy, ile to jest. No to zapiszmy zero przecinek piętnaście podzielić na zero przecinek dwanaście. Ile to będzie? To jest jeden przecinek dwadzieścia pięć. jeden przecinek dwadzieścia pięć, czyli możemy zapisać tutaj, że to się równa jeden przecinek dwadzieścia pięć b. To jest odpowiedź, czyli a równa się jeden przecinek dwadzieścia pięć b. Możemy to zamienić na procenty, czyli to jest sto dwadzieścia pięć procent liczby b. Czy jest taka odpowiedź? Oczywiście jest odpowiedź B.